Hello there. Dzisiaj recenzujemy ten oto zestaw i jakby co to tak siema, to nie Ninja Man. Ninja Jerzy. Okej. <laughs> Mówiłem, że nagrywam dwie recenzje pod rząd, o ile ktoś tamtą recenzję w ogóle oglądał. Poprzednią, no. Więc generalnie mówię, że to recenzuję. Tak, nie ma nic do gadania. Miałem coś chyba mówić, ale sam nie wiem co. W każdym razie otworzyłem to już wcześniej, bo nie chciałem się z tym męczyć. Nie ma pliki. Nie zniszczycie mnie. Nie tym razem. Okej, wyciągamy to. Mamy tutaj pierwszy worek. Domyślam się, że będą dwa, tak jak w poprzednim przypadku bym powiedział. Jest drugi worek i instrukcja. Tutaj oczywiście mamy tylko instrukcję, jak złożyć figurkę. Pojazd mówiłem w poprzedniej też recenzji, o ile ktoś ją w ogóle oglądał. Musimy po prostu złożyć w grze. Grę mam odpaloną, bo już mówiłem dwie recenzje pod rząd, ale jednak tak nie do końca zrobiłem. Nieważne. Dobra. Tak więc wszystko stąd wyjęliśmy. Ja to sobie położę na bok. Mam tu straszny burdel. Dobra. A więc zmontujmy figurkę, później ogarniemy ten, że później ogarniemy, w sensie później ją obejrzymy bardziej, teraz po prostu zmontujemy. Zrobiłem teraz nieco łatwiej, po prostu odciąłem ten worek, powiedzmy. Po prostu teraz wyjmuję części. W ogóle ja nie myślałem, że to będzie jakaś super figurka. Ja myślałem, że po prostu to mi się przyda do gry. Ma tą umiejętność Chi. Ja go chciałem akurat dlatego, że on też pływa pod wodą. I mam już postacie, które to umieją, ale po prostu trzeba używać tego Chi pod wodą. A to też mi się przyda. Więc po prostu stwierdziłem, że on może być w sumie ciekawszy mimo wszystko. Mówiłem, że obojętne jaki streamy, ale po prostu widzicie, on też tutaj trafił, no. Nie wiem, nieważne. Nie wiem, jak mam to wyjaśnić. Mój pierwszy zestaw streamy tak właściwie. Ja nawet nie oglądałem pół jednego odcinka, bo obejrzałem jakąś może minutę jednego odcinka. No tak się przyznaję. Nie wiem jak, ale w sumie mam teoretycznie zestawy streamy, ale nie do końca kompletny. Nie wiem, jak wam to po prostu mam wyjaśnić. W każdym razie mówię, jak jest w sumie. No więc generalnie figurka już się zapowiada dobrze.
Te figurki z Chimy tak naprawdę były zawsze dobre. Ale no, you understand. A, nieważne. Dobra. Mamy samego Craggera, jeszcze trzeba tylko mu zaaplikować jego broń. Ej, to jest Sztynks. To jest Sztynks. Ten gość jest Sztynks. O, ma dwa ryje, okej. To jest zadowolony, tutaj mniej zadowolony. Dajmy tego mniej zadowolonego. Ej, ten gość jest Sztynks. Miałem jakieś tam właśnie figurki z Chimy, ale nie miałem ani jakiegoś Lawala, ani jakiegoś Craggera, tej głównej postaci. To proszę, taki Sztynks. Okej, i jak to teraz się aplikuje? Myślałem się, że tak. <laughs> Okej, tym razem instrukcja mogłaby się przydać. To ma wyglądać po prostu tak, o. Dobra. To po prostu zróbmy, żeby to wyglądało tak, o. Dziwnie to jakoś tak wygląda. Ale dobra, najwyżej później to poprawimy. Kurde, goście Sztynks. Jeszcze potrzeba groszka. I ten groszek mu... Aplikujemy ci ten grosz. Tylko się zaaplikuj groszek. Groszek, groszek. Się zaaplikuj. Ci plezy. Cały świat cię plezy. Pąk, dobra. <laughs> Groszek się zaaplikował. Wreszcie. Okej, to ja idę do konsoli i tyle. Ogarnąłem w ogóle trochę plików. Okazało się, że mam jeszcze filmy z 2019, jak trochę głębiej pogrzebałem. XD. 2019 to wiecie. To w okolicach marca, to jakiś miesiąc od tego, jak zacząłem kanał. Ja się dziwię, skąd to tam było. Okej, tak więc mamy tutaj teamek. Nie przyniosłem tu nawet tego Legolasa, po prostu mi się już nie chciało. W ogóle miałem mówić w poprzedniej recenzji. Sądzę, że oglądaliście. Jak nie oglądaliście, to nieważne. Ale odnośnie poprzedniej recenzji, za ten czas jak w ogóle ja sobie ogarniałem i tak dalej, to <laughs> śmieszne teksty Legolas rzucał. Na przykład gdy go zdjąłem z tego, to powiedział że zabrali hobbitów do Isengardu i pewnie to takie przenośni, że musi spadać. <laughs> Rozumiecie? Dobre teksty. Nie wiem, czy coś ciekawszego się tam... Coś ciekawego było, nie wiem. Na pewno chciałem powiedzieć, że tylko śmiesznie ta Baltista strzela trochę. No. Dobra, przenieśmy tu Craggera.
Cragger, pokaż się. Siema. No i już trzeba budować. Dobra, będę budować. To ja może przesunę swe krzesło i opowiadamy. <clears throat> Mówiłem, że Legolas miał śmieszne teksty. I trochę się tak jakby zdziwiłem. W sensie, ja se tam jestem po prostu i jedna z atomów bodajże brawurka rzuca tekst Everything is awesome when atomówki coś tam było, Powerpuff Girls coś. A ja właśnie myślałem, bo to działa tak, że na przykład jak położysz postać z innych światów i tak dalej, i tak dalej, i na przykład jak położysz Homera i Batmana na tym rzeczu, to po prostu na przykład Homer powie, Homer zacznie nucić na przykład tą piosenkę z lat 70. czy tam 90. z Batmana. No, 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 Batman! Proste, tak? No i właśnie ta atomówka zaczęła nucić tę piosenkę. Ja myślałem, że ja miałem żyletę na, czy tam Lucy, na tym toypadzie. A jej nie miałem. I miałem laga mózgu. Czemu ona to nuci? <laughs> W każdym razie XD. Dobra. Omówmy tego Craggera i jego pojazd może najpierw. Pojazd na pewno lepiej wypada niż ta Baltista, bo może niszczyć co prawda jakieś tam srebrne rzeczy. Tyle rzeczy mam z tą umiejętnością, że nie wiem, ale jeszcze może pływać pod wodą i wysadzać jednocześnie. A tego chyba jeszcze nikt nic nie ma, że wysadza i pływa pod wodą jednocześnie, rozumiecie? Na trzeciej konstrukcji dopiero, więc będę musiał się do tego, bym powiedział, dobudować, <laughs> ale no. Fajnie to wygląda. Mamy tutaj taki zielony element, taki poniszczony. Myślę, że to coś rzadkiego. Tutaj płomyczki, tak, lornetki w formie takich, jakby nie wiem, jak to <laughs> nazwać. Fajny plus jest taki, że faktycznie można by tu położyć tę figurkę, w sensie musiałaby stać, ale się da. To jest das plus. No nie ma co tu gadać. Fajnie, jak to takie niewielkie zrobili, tutaj taki krzywy ryj. Mi się podoba <laughs> taka konstrukcja, ale Cragger nie doceniałem. Podstawka jeszcze tutaj mogę wam pokazać, taka. I figurka. Okej, nie doceniałem zdecydowanie. Ta figurka jest świetna. Genialne. Naprawdę. Okej, broń trochę nie rozumiem, <laughs> czemu to tak dziwnie wygląda, ale no spoko, niech wam będzie. No, czerwone takie zwykłe gacie, jakaś zbroja widać, pazury są, jakieś znaki, bym powiedział. Musimy teraz się dokopać do zbrojki, pod zbrojką, bo wtedy też można zobaczyć. To jest złoty tors, to jest niespodziewany plus, nie wiedziałem, że to jest złote. I wygląda to dzięki temu fajnie.
No, powiem wam, naprawdę takie płomienie na złotej zbroi. Od tyłu tak to wygląda. Wygląda imponująco. Mam wrażenie, że ta figurka by wyglądała lepiej bez zbroi. I tutaj właśnie teraz nawet to testuję. No dobra, <laughs> może jednak nie. Przydałyby mu się jakieś naramienniki, ale po prostu więcej widać. Naprawdę figurka jest so cool. Widzicie, takie tutaj zęby, dobrze, dobre detale i tak dalej, i tak dalej. Ryj się prezentuje tak. <laughs> Trochę śmiesznie to wygląda w połączeniu z tą maską, rozumiecie, o co mi chodzi. Zęby mam wrażenie, że on ma takie poszarpane. To nie jest wina prawdopodobnie moich nadruków. On faktycznie takie śmieszne zęby ma. Ale mimo wszystko nie wiem. Jeżeli faktycznie to jest jakiś błąd w nadruku, to i tak mam tą drugą twarz na wyposażeniu i tak to ledwo widać. Więc no. Więc i tak to muszę tą sobie zbroję założyć. Tak się prezentuje, tu jest ten płomyczek. Fajna zbrojka nawet. Dobra. <laughs> Więc po co tak w zasadzie ma dwie twarze ten Cragger i tak ledwo co widać, to ja nie wiem. Faktycznie można by zauważyć na przykład, ale w różnicy w oczach, że jakiś taki inaczej i tak dalej. Tutaj faktycznie to jest identyczne. Więc nonsens, bym powiedział. Mimo wszystko. Ale minusem też jest to. Widać te zęby z tyłu. Dlaczego to tak głupio zrobili? Ja się pytam. Mogli to ładnie zrobić. Ale nie, oni zrobili tak. Nie chciało mi się zużywać plastiku. Więcej wydatków by było. XD. Okej, a więc tak się to prezentuje. Tutaj są jeszcze zapasy, tu jest między innymi ten płomyczek, więc to też plus. Dobra. Moja ocena, wiecie, pamiętajcie, że to jest do gry. Okazało się, że nawet Cragger też ma jeszcze więcej tych umiejętności, ale i tak najważniejsze jest Chi i sam świat Chima. Więc no, więc tego tutaj pragnąłem. Generalnie, no, powiem wam naprawdę 9,5 na 10. To więcej niż ten z Legolasa. Ta figurka jest jak dla mnie lepsza, serio. Nie wiem jak wy, ale ta figurka jest lepsza. Mówię, że gdyby tylko zrobili inną zbroję, żeby było więcej widać tego, co tam jest, to by było świetne. Naprawdę. Może, no nie wiem. Naramienniki mogliby zostawić faktycznie takie i zbroja by tylko lekko nachodziła na jego tors. To by było fajne. Wyglądałoby fajnie, byłoby widać wszystko i podobałoby mi się to naprawdę dużo bardziej. Więc ja jeszcze coś tutaj z tego będę kupował. I nie jest to koniec tak naprawdę mimo wszystko kupowania rzeczy jakichś starszych, niekoniecznie z serii Dimensions. Bo faktycznie mam w planach sobie coś kupić. Zasugeruję wam tylko, że rok 2013. W 2013 była tylko chyba jedna taka symboliczna rzecz, którą mógłbym kupić.
Więc no, więc to coś jeszcze mówię, kupię z Dimensions. Mam parę rzeczy w oku, choćby Story Pack z Lego Batman Movie, mam tego z Fantastic Beasts, ale i tak ja planuję przejść tę grę na 100%. Nie uda mi się to przez przynajmniej parę najbliższych lat, ale ja to przejdę. Ja kupię tyle figurek, ile się da, jak wszystko stanieje oczywiście. To też się zobaczę, mówię. Wiecie, ja jestem dzieciakiem. Większość z was też pewnie mnie ogląda i jest dzieciakiem. Wątpię, żeby ktoś dorosły mnie oglądał. Więc możliwości są mniejsze <laughs> w taki sposób, ale jak będę kiedyś zarabiał, jak życie się good potoczy, to będzie łatwiej. Ja se kupię, co trzeba. Nie wiem. Więc to są rzeczy, które chciałem tylko poruszyć jeszcze. Więc ja chyba idę grać, bo nie mam co robić. Trochę mi zajmie znalezienie rzeczy wszystkich, które potrafi Legolas chociażby, ale anyway, yo dude, bye.